Wydaje mi się, że powinieneś mieć ksywę Lucky Luke.
Widzieliście już B M W sześćset pięćdziesiąt i, które sprowadziliśmy ze Stanów. Pokazaliśmy Wam też Corvettę, którą sprowadziliśmy też z U S A. Oba te samochody były lekko uszkodzone, B M K z przodu, Corvetta z tyłu. Teraz oba są w warsztatach, są naprawiane, niedługo zostaną skończone i Wam je pokażemy. A dzisiaj jest odcinek o trzecim samochodzie, który ściągnęliśmy zza wielkiej wody. To, co go łączy z tymi dwoma poprzedni, poprzednimi, to V osiem pod maską, bo też mamy tutaj ośmiocylindrowca. I też nie mamy dachu, to znaczy mamy dach, ale ten dach się składa, znaczy czy się składa, to za chwilę zobaczymy. W każdym bądź razie jest to też kabriolet, ale jest jedna zasadnicza różnica pomiędzy tym autem a tamtymi dwoma. Ten na zdjęciach wyglądał na kompletnie nieuszkodzony, na cały. Ma fajną historię, ma osiemdziesiąt sześć tysięcy mil przebiegu, no i ma inną markę. Nie jest B M W, nie jest Corvettą, tylko jest Mercedesem. I zaraz nastąpi odsłonięcie i zobaczymy, czy te zdjęcia są spójne z tym, co jest pod plandeką. Dobra, wielka chwila. Od frontu.
To już?
No, a jak? Tada! Przed Państwem Mercedes C L K czterysta trzydzieści, dosyć rzadki motor w cabrio, dwutysięczny rok. Ile zapłaciliśmy? Bo to jest najśmieszniejsze w tym wszystkim.
tysiąc pięćdziesiąt dolarów.
tysiąc pięćdziesiąt dolarów, osiemdziesiąt sześć tysięcy mil, chyba sześciu czy siedmiu właścicieli, jak sprawdziliśmy historię w Carfaxie, pełny serwis i samochód powinien być całkowicie bezwypadkowy. I jak obejdziecie go dookoła, ty, on jest naprawdę w zajebistym stanie.
Piękny ma lakier.
On jest naprawdę w rewelacyjnym stanie. Myślałem, że będzie gdzieś tam wypłowiały. No tutaj widzę jakaś zapraweczka na lusterku, ale generalnie nawet drzwi, pomimo że długie, to patrz, są w ogóle niepoobijane. No tutaj na listwie trochę ochronnej.
Felgi są też spójne, nieporysowane.
A to jest pakiet A M G. I to ten oryginalny, bo widzę to nie tylko tutaj po felgach, ale widzę też po zderzaku.
Tak jest.
O, w zderzaku akurat nie ma krateczki.
No, tego akurat nie było na aukcji.
A i to, to też widać było, że nie ma tego, tak?
Tak.
Tego wlotu. Czyli tutaj nam brakuje krateczki. To w zasadzie chyba jedyny, tak z zewnątrz patrząc, mankament tego auta. No oczywiście te mm, reflektory nadają się do polerowania. Ciekawe, czy to się spoleruje. Tu komuś jakiś kwas pociekł. Ale nawet ten grill, powiem Ci, nie jest jakoś specjalnie zmasakrowany jak na auto, które jest z dwutysięcznego roku. On ma dwadzieścia trzy lata. Jemu nic nie dolega naprawdę z zewnątrz.
No i ten lakier jest naprawdę taki świeżutki.
Felgi gdzieś tam w niektórych miejscach delikatnie draśnięte, ale w żaden sposób nie kwalifikuje ich to do wymiany. Tylko jeżeli już będziemy chcieli zrobić z tego cacuszko, to do, ewentualnie do malowania proszkowego.
Wiesz, czego szukam?
Mhm. Rudej?
Rudej, no.
No to nie znajdziesz.
Podnosiliście go?
Nie ma.
No tutaj nigdzie nie ma. Wszystko nadkola idealne. Kruca fuks. Ja pitole, dach no jest w porządku.
Dach jest super.
Widać, że był długo złożony, ale tutaj nie ma żadnych przetarć, nie ma żadnych pęknięć.
Tutaj delikatnie się tylko odkleiło, ale reszta jest ok.
Gdzie się odkleiło?
A tutaj. Ale to lata ro- robią swoje.
Szyba się trzyma w, w przeciwieństwie do tej z tego.
No i tutaj mamy normalną szybę, a nie pleksę.
Tutaj jest to pęknięcie w dachu.
Tak, delikatnie.
No to, ale to jest moim zdaniem do klejenia.
No tak, jak najbardziej.
To wystarczy skleić i będzie w porządku, bo to nawet nie jest szyte w tym miejscu, tylko jest klejone, widać. Dobra, to to jest jedyny mankament. Dobra, wnętrze. Wypierdziane? Serio?
Nawet folię. No, no to jest serwis wszystko.
Elektryka fotela. Jeździ do przodu i do tyłu. W górę też jeździ. No tutaj widzę tak, tu drobne pęknięcie. No ale to wiadomo, że na tyle lat to jest normalne.
No na tyle lat to, to musiało.
Tu drobne też pęknięcie, ale to jest wszystko tylko do zszycia, bo skóra generalnie jest w super stanie. Nigdzie nie jest poprzecierana, nigdzie nie jest popękana, przynajmniej tutaj, jeżeli chodzi o fotel pasażera.
Fajny
A to jest w serwisie, mówisz?
Tak.
Czyli ten samochód musiał jechać na serwis do Mercedesa, a potem trafił na aukcję? Z tego by wynikało?
Tak, tak.
Jak to jest możliwe w ogóle?
No czasami się tak zdarza, że na przykład te starsze samochody nie przechodzą, że tak powiem, inspekcji, tak? I, i ciężko później je zarejestrować lub trzeba jakieś tam ponowne badania robić i, i widocznie miał problem, żeby zrobić tam badanie, dlatego może ma.
Badanie zrobić? O kurde, on ma Bose system. Podsufitka tutaj jaka jest fajna. Ja pierdzielę.
Materiał jest w ogóle niezniszczony na podsufitce. Jest świeża i, i nie była prana, prawda?
Ty, ale on jest naprawdę w zajebistym stanie, Dawid. Ten samochód kosztował tysiąc dolców, cztery tysiące złotych, kurde.
Tak.
Plus opłaty. I właśnie, bo zawsze pytacie tak, cztery tysiące dolców, ale pokaż, ile wszystko kosztuje. Każdy samochód na koniec serii, która będzie miała trzy cztery odcinki, będziemy pokazywali podsumowanie kosztów. Nie tylko cenę samochodu, ale cła, wszystkich podatków, opłat, transportu, też waszej marży, żeby to było jasne, czyli prowizji, i pokażemy końcową cenę nawet po naprawie, ewentualnie i po naprawie, dokładnie.
Transportu. Prowizji, tak. Możemy pokazać przed naprawą i po naprawie. Tak jakby ktoś chciał sobie sam zrobić.
Więc wszystko to będzie, tylko spokojnie.
Jeszcze jedna zajebista rzecz.
No. Jaka?
Popatrz na zagłówek.
Elektryczny.
Tak.
Lubię Mercedesy z tamtych lat. O ile tych współczesnych jakąś specjalną sympatią nie darzę, mogę to powiedzieć otwarcie, chociaż yy, też prezentują niezły poziom, to kurde te Mercedesy z tych lat yy, po roku dwutysięcznym albo z lat dziewięćdziesiątych naprawdę szanuję. No zobacz, jak to było ładnie.
No mają coś w sobie.
Mają, mają coś w sobie. A jakie ma kierunki?
No jakie może mieć kierunki auto kupione przez ciebie?
No pomarańczowe, fajnie, nie trzeba będzie grzebać.
No super, jeszcze masz przeciwmgielne w pakiecie, także no siadaj i jechać, tak jest.
Naprawdę? Przeciwmgłowe tylne też? <laughs> Czyli spełnia tak naprawdę europejskie normy, jeżeli chodzi o oświetlenie.
Jak najbardziej.
Tylko regulacja przednich świateł pewnie, tak?
Przednich, tak, przednie trzeba sprawdzić.
A ciekawe, czy można to wyregulować, ciekawe, czy mają homologację, ale to będziemy potem sprawdzali, bo mnie się przypomniała jedna rzecz. Właśnie, na zdjęciach widać było, że tutaj było coś e, rozebierane. Jest próg rozebrany. I też widziałem na zdjęciach, że Jest ten element chyba w bagażniku, przynajmniej właśnie na fotach z aukcji był.
Jest. Tak.
Jest ten element w bagażniku, tylko ciekaw jestem, co tutaj było robione, bo tu jest dostęp do wiązek, które idą na przykład do dachu z tyłu.
Mhm.
I na kuta ktoś to rozbierał.
Możliwe, że gryzoń na przykład jakiś tam y, się wdarł.
Co, tam w środku był?
Tak.
Ty, bo tutaj wszystko jest połączone, tutaj nic nie jest rozpięte. No dobra, to to jest w takim razie do zmontowania. To zobaczmy, czy te części naprawdę są w bagażniku. Rzeczywiście on ma tutaj przeciwmgielne i to i przednie, i tylne.
No mówiłem.
Ale sztos. Tak. No! <laughs> Zajebiście.
I halogeny z przodu, które też działają.
Zajebiście. Czyli co? Trafiła się okazja.
No według mnie to super okazja. Za te pieniądze?
Brzmi, brzmisz jakoś tak nie ten, nie jesteś przekonany jakby.
Ja jestem przekonany już teraz, tak.
Ale mówisz, jakbyś był zdenerwowany czymś, Dawid.
Ja nie jestem zdenerwowany.
Nie.
Następnym razem, jak ja będę chciał kupić samochód, to zadzwonię do ciebie, żebyś mi wylicytował.
Wcale. Dobrze, mo- możesz na mnie liczyć.
No.
Mamy kluczyki?
Proszę bardzo.
Dwa?
Tak.
<laughs> I to kurde jeden jakby był nieużywany.
Hmm. Nie wiem, wydaje mi się, że powinieneś mieć ksywę Lucky Luke.
Próg jest. Jest. Spinki nawet ma. Jednej ich tylko brakuje. Tutaj są dwie, powinny być trzy. Jedna tutaj na końcu pewnie. Okej. Tu jest boczek, ten, który też jest zdjęty.
Tak, to jest zaślepka tam. Mhm.
I to uszczelka, czyli jest komplet do tego, żeby to zmontować i tam umieścić.
Wszystko jest.
To nawet za chwilę to zrobimy. Tutaj bagażnik, rozumiem, ten, który nam się, o, powiększa do takiej wielkości.
Tak, bo to powinno być około czterystu siedemdziesięciu litrów.
Tak, no i teraz jest czterysta siedemdziesiąt, teraz jest znacznie mniej, ale żeby złożyć dach, to trzeba to założyć, bo inaczej nam się nie złoży. A w ogóle ciekawe, czy się składa. Czy będą historie. O, zmieniarka jest. Jak fajnie. Brzmisz na niezadowolonego z mojego zakupu, no.
Nie no, ja jestem, ja jestem bardzo zadowolony, ponieważ klient widzę, że jest zadowolony i to mi wystarcza.
No ja jestem mega zadowolony. O, akumulator wygląda na nowy.
Tak jakby był wymieniany.
Suchutko, ładnie, nic nie było zalane, fajnie. Tu wygląda to dobrze, nawet dojazdówka jest chyba, to nie jest nawet chyba dojazdówka, tylko pełnowymiarowe koło, nie?
To nie jest dojazdówka, to jest pełnowymiarowe. Tak.
To może to cię uszczęśliwi.
Kurde no. Co za pech.
Może to cię uszczęśliwi. C D nie chce wyjechać. Super, dobra. E, sprawdzamy, czy odpala, jak chodzi. Boże.
Jakieś pytania?
Na dotyk, bo... Ale wiesz co, nie, no, no jest nie, nie, nie zatankowany.
Bez boostera.
I Lamp Detective, check lamps. Klima działa.
Podgrzewane fotele.
Grzane zydle, radyjko gra. A, ma rzeczywiście chowane, zobaczcie.
No mówiłem.
Super, czyli te zagłówki są chowane, można je sobie wysuwać przyciskiem elektryczne. Ale czad! Naprawdę jest w ładnym stanie ten samochód.
Fajny, bardzo ładny samochód.
Jak on mówi. No dobrze, to teraz sprawdzian najważniejszego w tym aucie.
Najpierw rączka, delikatnie, bo ten samochód ma już kilka lat, prawda?
A dlaczego? No, tak.
Przekręć ją delikatnie. Tak, stop. Puść rączkę.
Dobra.
I co?
No puść rączkę.
Opuścił szyby. No puściłem.
No to masz przycisk. Czerwony, czerwony.
Ten, tak?
Trzymamy.
Dobrze, proszę pana.
Możliwe, że będzie trzeba mu troszeczkę pomóc, bo jak był nieotwierany tyle czasu, to wiesz.
O! Siłownik słaby tak jakby troszkę.
Tak, tak, tutaj na łamaniu coś mu, coś mu dolega, ale tak jak mówię, no jak tyle nie było otwierane, no to, to trzeba to po prostu posprawdzać.
Jestem w szoku, jak on jest w fajnym, dobrym stanie, naprawdę. No jakieś tam pierdoły trzeba tutaj porobić. Nawet te przyciski, które zazwyczaj w Mercedesach tutaj już są powycierane, to tutaj są naprawdę spoko. Pasuje mi Mercedes? Już taki stary dziadek jestem trochę, nie?
Pasuje ci, jest świetny.
Tak dobrze wyglądam wtedy.
Mam niespodziankę. Musisz chwilę zaczekać.
Jaki on jest wkurwiony. Trzecie auto przyjechało i trzecie przyjechało w naprawdę zajebistej kondycji. I tutaj nie ma co robić.
Tadam!
No co ty?
No.
Czyli, a, tak się wkurzyłeś, że już nie chcesz dać mi lawety, tylko muszę wracać im na kołach, tak? Ja pierdzielę, próbne tablice. A sprawdziliście technicznie go, czy wszystko jest ok, czy mogę jechać?
Tak, jest w porządku.
Samochód ściągnięty ze Stanów, kiedy przyjechał?
W piątek?
W piątek, a dzisiaj mamy czwartek, czy też piątek, no to tydzień czasu.
Tak. Tak.
I w tydzień mogłem go odebrać wcześniej, ale nie miałem kiedy przyjechać tutaj nagrać odcinka i zobaczcie, przyjechał w takiej całości, że zakładamy mu tablicę i wracamy na kołach. <laughs> Ja pitole, no jak się cieszę. Jeszcze dzisiaj taka pogoda, że normalnie złożony daszek i cruising.
Coś pięknego.
Cruising pięknymi wsiami po Świę- Świętokrzyskiem. Stary grat, ale ta linia, ten kabriolecik, to jak on wygląda, no Boże, spełnienie jakieś gdzieś tam moich marzeń.
Nawet wentylki ma z logo Mercedesa.
Uwielbiam. No wszystko się tutaj zgadza.
Nie jestem.
Płyny są, sprawdzaliście?
Tak. Sam osobiście sprawdziłem olej.
Czyli olej był, tak? I olej był.
Tak jest. Troszeczkę dolałem Kujawskiego, jest wszystko w porządku.
Nie to, żeby...
A, przepraszam. By, była jedna tutaj yy, wada.
No, mankament jeden, no.
Tak. Troszeczkę była za krótka miarka i kupiłem dłuższą.
Weź jeszcze mi zapal te lampy tylko, żebyśmy wiedzieli, czy one... Ty, a on jest... On jest na ksenonach.
Tak jest, szanowny Łukaszu.
Fajnie. No rzeczywiście, trochę inaczej świeci mu jeden ksenon.
Może dlatego, że właśnie gdzieś tam ten y, będzie się dopalał i przez to może mieć y, błąd na desce.
Cudo! Przede wszystkim cieszę się, że nie ma rudej, bo w Mercedesach z tego okresu niestety e, jest często spotykana. Naprawdę ktoś o niego dbał. Przebieg wskazuje na to, że przez te dwadzieścia trzy lat samochód był jeżdżony sezonowo.
Mhm.
Stan wskazuje na to, że zimą był garażowany.
To było kolejne auto w domu, na pewno.
To było gdzieś tam kolejne auto w domu, miał kilku właścicieli. Zajebiście.
Nawet spryskiwacze działają do lamp.
Naprawdę. Też sprawdziłeś?
Tak.
To ja tutaj nie mam już co sprawdzać w takim razie, skoro wy wszystko sprawdziliście. No to to jest w takim razie chyba pierwsze auto, które nie pojedzie do warsztatu na naprawę, tylko pojadę z nim wiesz gdzie najpierw?
Gdzie?
Na stację diagnostyczną.
O, świetnie.
Zobaczyć, czy przejdzie przegląd, jak się odniosą do tych lamp. Tylko najpierw na pewno będę musiał wymienić ten żarnik. Nawet nie muszę, widzę, tutaj wymieniać tego całego zderzaka, tylko wystarczy wymienić podkładkę i mogę sobie mocować standardową tablicę rejestracyjną, długą, a nie tą taką amerykańską malutką.
Tak jest.
Chociaż nie wiem, no tak auta ściągniętego ze Stanów może by taka pasowała. No nie wiem, zobaczę. Wtedy wypadałoby zderzak wymienić, bo ten ma obrysówki. Ale te obrysówki znowu moim zdaniem robią robotę, nie wiem. Jak waszym zdaniem?
Oczywiście, nie przeszkadzają.
W komentarzach napiszcie, czy podobają wam się takie obrysówki. Mnie akurat się podobają osobiście. Ale tarcze, widzę, są w stanie jeszcze w porządku, sporo jeszcze przejeżdżą, natomiast oponki, no takie kwalifikujące się za chwilę do wymiany. Wiatrołapu nie było, nie?
A może jest chyba tam.
Jest?
No nie jestem pewien na sto procent, ale gdzieś chyba był.
Gdzie? Ktoś tutaj się nie bał i za...
No, pożyczył.
I pożyczył, przepraszam.
Tak. Ktoś ma takiego...
Na wieczne oddanie, dobra.
Tak.
To mam nadzieję, że poprawi Ci humor czwarty samochód, który <laughs> ściągamy i że będzie w gorszym stanie.
Tak. Czwarty to był mój wybór.
Co był?
Czwarty to był mój wybór.
Czwarty to był Twój wybór.
Tak.
Tak, to prawda. I to będzie czwarty samochód, dla odróżnienia nie będzie miał V osiem, będzie miał V sześć.
V sześć, tak.
Nie będzie kabrioletem, tylko będzie, uwaga, vanem i będzie to samochód ściągnięty dla mojego ojca. Tak, żeby tak nie było. Dla mojego taty, który lubi vany, lubi duże samochody, lubi wozić nimi wnuki. I to będzie samochód, którego ja w życiu, po tym co zobaczyłem na aukcji, bym nie kupił. No way. A Dawid uparł się, powiedział, biorę to na swoją odpowiedzialność i samochód w przyszłym tygodniu przypłynie i jego też Wam pokażemy. Nie będzie tam akurat relacji z jego naprawy, z tego jak to wszystko przebiega. Natomiast pokażemy Wam tylko to, co ściągnęliśmy, jak wygląda, ile zapłaciliśmy. Tam od razu w pierwszym odcinku podsumujemy mniej więcej koszty, takie bez naprawy. No będzie ciekawie, naprawdę.
Podsumowując zakupy pana Bąka, bo raz wybierał on samochód, raz ja wybierałem samochód.
Zakup.
No, wydaje mi się, że ma odrobinę szczęścia, że akurat wybrał mnie jako handlowca, tak?
Więcej szczęścia. <laughs> Zajebiste. Dobre.
Nie no, wszystkie samochody przyszły zajebiste, no.
Wiesz, co, wiesz, Dawid, co ja zawsze w tobie ceniłem?
Nie wiem. Może powiedz to widzom.
Skromność. Skromność.
Dziękuję.
Wrodzoną skromność. Tak naprawdę to nie jest tak, że to tylko ja mam szczęście, bo dobrze wiesz, że to jest wypadkowa twojego profesjonalizmu i mojego szczęścia. I to mówię bez zbędnej kokieterii, bo na przykład korwetę znalazłeś ty.
Tak.
I nawet gdyby ona była nieporobiona, w sensie nie miała tego ostrego wałka i tych wszystkich rzeczy, to obaj wiemy, że i tak byłaby warta zakupu i tych pieniędzy.
Tak.
To po prostu ja dostałem ze swoim szczęściem jakiś tam gratis w tym samochodzie. A na przykład to auto, tysiąc pięćdziesiąt, ja się uparłem, ty byłeś przeciwny, nie czułeś w ogóle tego, tak?
Tak. No ja po prostu go nie czułem. No ja, ja jestem szczery z klientami.
Ty go nie czułeś? No właśnie, i ty go nie czułeś, ja się uparłem, bo wiedziałem, czego chcę i też potrafiłem gdzieś tam ocenić jego rzeczywistą wartość.
Mhm.
Natomiast ty przyjąłeś to, wziąłeś na klatę, załatwiłeś odpowiednie magazynowanie, odpowiedni transport, wszystkie opłaty i jeszcze sprawdziłeś historię. I tutaj się utwierdziliśmy w przekonaniu przynajmniej, że jest, że jest dobry egzemplarz, że...
Że jest to dobry egzemplarz. Tak.
A właśnie, bo wynikało z Carfaxu, że on nie miał żadnej przygody blacharskiej, nie? Proszę, jakbyś jeszcze wątpił w umiejętności pana Bąka, to właśnie zamocowałem sobie próg. Uwaga, komisyjne trzaśnięcie drzwiami, zamyka się, próg jest. Co jeszcze masz dla mnie?
No to jest białej rękawiczki.
O, dawaj, bo naprawdę jestem ciekaw. Cienki czterdzieści, cienki czterdzieści, cienki trzydzieści, cienki pięćdziesiąt, cienki czterdzieści, cienki sześćdziesiąt, cienki pięćdziesiąt, cienki czterdzieści,
Cienki. Hmm.
cienki pięćdziesiąt, cienki pięćdziesiąt, lak ok sto. Ale tutaj one, wiesz jak miały?
No tutaj na przedpołączeniach musi mieć troszeczkę więcej lakieru.
Raz, że na przetłoczeniach często było tak, że z przodu stosowano ciut więcej tego lakieru, lak OK sto siedemdziesiąt, po to, żeby na odpryski, tak.
No, odpryski pewnie.
Tu już cienki sześćdziesiąt.
Mhm.
Cienki sześćdziesiąt. Lak OK siedemdziesiąt. O. Cienki pięćdziesiąt. No to są wszystko fabryczne.
Nie trzaskaj.
sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt,
Mhm. Ja go wcześniej nie mierzyłem.
sto trzydzieści. Oryginał.
Można kupić niebite auto?
Można i to właśnie, wiesz co, fajnie jest, że my jakieś łamiemy stereotypy w tym materi- w tych materiałach. Pokazujemy, że auta mogą być lekko uszkodzone, że można je zweryfikować i to jest bardzo ważne, bo tutaj mamy pełny Carfax. Wiemy, ile razy nawet samochód był w serwisie. Ubezpieczony?
Tak.
Mają też ubezpieczenia dla takich jak ja, którzy na kołach chcą wracać samochodem sprowadzonym ze Stanów. Taki zamawiałem, bo to jest tablica indywidualna. Ależ ja lubię kabriolety. Zawsze marzyłem o kabriolecie, ale jakoś brakowało mi odwagi, żeby choć jeden kupić, a teraz mam trzy.
A tu fajnie, bo tu nie wieje tak bardzo.
A jeszcze mamy okna opuszczone, a jak je podniesiemy, to będzie jeszcze mniej wiało. Proszę, zamknę ci. Szkoda, że nie ma jednego przycisku do zamykania, ale nie można mieć wszystkiego. O, zobacz.
Kurde, teraz to już w ogóle zajebiście.
No.
Ale cichutko jest.
No jest tak cichy ten silnik. Patrz, prosto jedzie. Ja! Ty, nic nie trzęsie, a hamuje?
I nawet hamuje i A B S się włącza.
Jedzie.
Jeździ, normalnie, kurna, jeździ. Adios, amigos. Dziękuję, przyjacielu.
Dziękuję za życzliwość.